Cześć, witam serdecznie. Słuchajcie, znajdujemy się znowu na Aleksandrowie, tym razem w no, bardzo scenerii zimowej, chociaż mamy e, większą połowę marca. E, no i tak, na początku pokazałem wam e, zanęty, co i jak, e, co będę mieszał. No i teraz właśnie sobie jeszcze wezmę zanętkę, troszkę domoczę. Domoczę, no i będziemy to wszystko mieszać z gliną, z ziemią i tak dalej, i tak dalej. Pokażę wam też później, pokażę wam też później jakie robaczki i tak dalej, e, co będę dodawał, w jakich proporcjach i tak dalej, nie? No i tak dalej. <laughs> Dobra. Woda to normalnie, o, zamarza. Zdrowo, zdrowo. Nie spodziewałem się takiej pogody w marcu. Zanętę troszkę specjalnie właśnie przemoczyłem, bo tu są dosyć frakcje e, takie lekkie i ona ma właśnie frakcje takie typowo płociowe, takie delikatne, więc dobrze jest tą zanętę po prostu bardziej troszkę namoczyć, żeby te frakcje też nasiąkły i żeby po prostu nie ściągały ryby ku powierzchni, tylko żeby trzymały je centralnie przy dnie, nie? W ten sposób. Dobra, i na pewno muszę to wszystko przetrzeć przez sito. Um, pytanie, czy to mieszać od razu, czy nie? Ta, chyba wrzucę wszystko do jednego, że tak powiem, wora przysłowiowo i będę nęcił jedną mieszanką. Eee, no w sumie zobaczymy. Powiem wam szczerze, że nie mam dzisiaj jakiejś takiej konkretnej taktyki. Zrobiło się zimno, padał śnieg wczoraj, w nocy chyba też trochę. Eee, no i zobaczymy, czy te ryby po prostu nie zgłupiały, nie? No bo generalnie już fajnie, ciepło się pomału zaczynało robić. Śniegu już nie było widać, a tu nagle taki wałek, nie? <laughs> Zobaczymy. E, no dobra, i kolejnym etapem będą robaczki.
Piękna ochoteczka. Weźmiemy ją tylko troszeczkę rozten. O cyk, taka ochotka, ona jeszcze troszkę gdzieniegdzie zmarznięta. Okej, dokersik ładnie rozproszony. Odnośnie robaczków, już wam pokazuję, co mamy. Dzisiaj przygotowaliśmy grube robaczki takie, pin, no gruby, biały, kolorowy robak. No i tu standardowo pineczka, mniejsze te robaczki. Dam dosłownie szczyptę do każdej tutaj z tych mieszanek, do tej jednej w sumie mieszanki. I teraz tak, dosłownie naprawdę, szczególnie tych dużych, taką garstkę, niedużą, tak. Weźmiemy sobie cyk. To zostawimy resztę sobie do łowienia, ewentualnie do jakiegoś tam do nęcenia, nie? E, no, pineczki zdecydowanie damy więcej, bo damy taką garstkę, już mi się wysypuje. Damy dużo więcej. Przygotowałem sobie jeszcze z robaków paczkę dżdżownic. Tu, tu są dżdżownice, muszę je jeszcze umyć. E, muszę jeszcze umyć właśnie i po prostu będę je ciął i też dodawał do zanęty, ale nie dodam ich wszystkich. Ja będę ich stosował bardziej jako w formie do nęcenia, to znaczy dwie, trzy kulki do nęcenia czy nęcenia wstępnego będą miały to i też będę próbował na to łowić. No zobaczymy, może, może tutaj te robaczki okażą, okażą się fajną alternatywą, nie? Plus minus mieszanki. Chcę wrzucić od razu, e, no połowę tak mieszanki chcę wrzucić od razu. E, oczywiście wszystko będzie jeszcze regulowane bentonitem, żeby te kule nie rozmyły się od razu. No generalnie zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? I teraz tak, trzy cztery kuleczki rzucimy takie luźne, bez bentonitu w ogóle, żeby od razu zaczęły sobie działać, nie? Raz. Powiem wam, że klęczę. I tak ciągnie od ziemi. I ziemia jest taka zimna, że normalnie aż mi kolana mrozi. No i dobra, zacznę sobie od białego robaczka z jedną ochotką i zobaczymy.
Taki duży. Cyk, taka płoteczka. O, to jest fajne. Nie wiem co to, ale jest duże. Płociula. <laughs> W końcu się dobrałem do nich.
Piękna płociuleczka. Śliczniutka. Taka płociuleczka ucieka. Grubasy małe, no. Kręć. No ty dziadu. Uff, ale okoń pewnie zapierdolił jak zły. Pierdolił jak zły. Z ostrzeżeniem bym powiedział.
O, to jest znak, żeby donęcić. Niby maluchy, a silne. Jakie ryjki w ogóle mają. Śmieszne. No dobra, słuchajcie, będę kończył pomalutku, moi mili. Dzisiejszy wynik to sześćdziesiąt cztery rybki. Także, no niby spoko, niby nie. Powiem wam szczerze, że ten dzień to był taki hmm, nijaki po prostu. Ani nie był zły, ani nie był taki, wiecie, mega. Ryby brały, ale były małe po prostu. E, najwięcej przyjemności... O, kaczka się śmieje. <laughs> Najwięcej przyjemności tak naprawdę em, sprawiało mi dzisiaj wyciąganie krąpi, które bez kitu były silne. Ej, słuchajcie, one tak walczyły, że ja myślałem, że mam, wiecie, fajną płoć, fajnego leszczyka czy coś. No a się później okazywało, że to niestety, ale krąpik, nie? W dzisiejszym dniu po prostu, no był nijaki, no co tu dużo mówić. E, brania na początku były fajne, później były mniej pewne, później w ogóle zmieniałem zestaw na pięciogramowy, później znowu na dwu, później jeszcze raz na pięciu, później jeszcze raz na dwu. Oczywiście cały czas, słuchajcie, łowiłem na dysk z przytrzymania, na sam koniec dopiero zacząłem łowić tak naprawdę z Z wypuszczenia, czy też właśnie z lekkiego, czy właśnie lekko prowadząc, czyli przytrzymując przynętę, tak? No nie wiem, co mam szczerze powiedzieć na temat dzisiejszego dnia. Jest dzisiaj dzień wędkarzy, dlatego wybrałem się też na ryby. Nie żałuję, bo fajnie był to spędzony dzień, na pewno te <laughs> krąpie to mnie zaskoczyły. No aczkolwiek, no słuchajcie, no miejmy nadzieję, że następnym razem będą większe, fajne lechory albo płociuchy. No a póki co, słuchajcie, no nie pozostaje mi nic innego, tylko no pomału, pomału będę się zbierał, nie? Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i do zobaczenia już następnym razem. Siemanka.